Siemanko, dzisiaj kupiłem sobie pięć siódemek zdrapek za dwa złote. I yy, dwie już sobie zdrapałem, niestety w jednej nic nie wygrałem, bo zasady są takie, że jeżeli znajdę y, czarną siódemkę, to wy-, wygrana jest razy jeden, jeżeli czerwoną razy dwa. Ale w drugiej za to wygrałem sporo sianka, yy, siedemdziesiąt siedem złotych chyba. No więc no odrobiło się. No i kolejne trzymam. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ósemka, niestety siedem, pięć, dziewięć, cztery, trzy, sześć, dwa. No niestety, ale ja i tak się nie przejmuję. Dzisiaj jestem wygrany. Sześć, osiem, pięć, dwa, cztery, dziewięć i trzy. I ostatnia zdrapka. Pięć, dziewięć, cztery, dwa, osiem, sześć i trzy. No niestety w tych trzech nie wygrałem nic, ale w tej się odkułem i naprawdę bardzo się z tego cieszę. Dziękuję Wam za oglądanie.